Honorowe ujęcie Republiki Botswany. Podchodzi do mnie pracownik i mówi tak: przyjacielu, musisz zapłacić. dwadzieścia metrów ode mnie słonie stoją. No i zapach? Jakbym czuł, czuł słonia. Ale ten, ten kieł, ten kieł ma z dwa metry wysokości. Kiedy brakuje, kiedy brakuje kamienia, można wbijać śledzie hulajnogą. Granica wygląda strasznie, strasznie. Tutaj na przykład panie, wiecie na co czekają z baniakami? Na zakup paliwa. Czyli jest tak jak u nas. Tirowcy spuszczają paliwo, sprzedają. A tutaj jest deficyt. Znaczy deficyt, no jest deficyt. W niektórych miejscach jest totalny deficyt, zwłaszcza po, pośród buszu. Ludzie stoją przy drodze i machają karnistrami po to, żeby, żeby kierowca się zatrzymał i sprzedał trochę paliwa. Przeważnie to jest dwadzieścia litrów za trzysta kłacza. No, więc idę, idę ogarnąć. Oczywiście, kumpel, oczywiście. Kumpel do mnie mówi po swojemu. <laughs> Ja oczywiście rozumiem, jak to ja. Idę ogarnąć dokumenty i przeprawić się przez rzekę Zambezi. O, popłynął beze mnie. Kurczę. Ze względu na to, że nie ma mostu gotowego, więc za darmo cię przewożą z jednej na drugą stronę i tyle. Trzeba poczekać, aż załadują samochody i dopiero wtedy ja mogę.
Rivers gonna cry when you're gone, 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 gone. Rivers gonna cry when you're gone, gone, gone,
Na granicach kamery nie można wyciągać, no ale ujęcie trzeba zrobić. Honorowe ujęcie Republiki Botswany. Jeden z nielicznych krajów. Nie no, w sumie to jest pierwszy kraj, w którym mam pieczątkę za darmo. No i jeszcze będzie R P A. Przede mną kawałeczek do miasta, ogarnąć trochę pieniędzy, jedzenia. No i można jechać dalej. Zobaczcie, zobaczcie jakie ostrzeżenie. Dzikie tereny. Zawsze bądź na widoczności. Bo słoń może ci przyjść i prze-, prze-, przejść drogę. <laughs> Może cię zaatakować, jak się wkurzy. Jak ty go wkurzysz. Jak go nie wkurzysz, to problemu nie będzie. Więc trzeba być spokojnym i panować nad strachem. Łatwo się mówi, trudniej się robi. Kręciłem ten materiał ze słoniem, że trzeba uważać na dzikie zwierzęta. Podchodzi do mnie pracownik i mówi tak: przyjacielu, musisz zapłacić.
W porządku, przyjacielu, zapłacę ci sto dolarów. Taki ucieszony. A ja dodaję. Może kiedyś. Jejku, ci ludzie niektórzy są po prostu szaleni, naprawdę szaleni. Próbują wyciągnąć hajs z białego przy pierwszej lepszej okazji.
Nna ke ne ke setse ke mo lemosa gore a ntseele metsi ke le kwa ntle.
Cena za internet, rozbieżność w każdym kraju afrykańskim jest potężna. Tutaj na przykład trzy gigabajty na miesiąc, koszt dwieście złotych. Stuknij się! Pomyślałem sobie, Tomek, stuknij się. dwieście złotych za trzy gigabajty. Ej, czajcie bazę? Idę sobie drogą, a tam słoń buszuje z drugim. Nie wiem, czy widać, no słońce tak pali w oko, że, że, że chyba nie widać. No ale tam normalnie ile? dwadzieścia metrów ode mnie słonie stoją. No i myślę sobie, postawię namiot. Thank you so much. Pomyślałem sobie, postawię namiot tutaj bliżej, żeby się uchronić od słoni. A słonie praktycznie, praktycznie przy samym mieście, w mieście, no bo to jeszcze miasto jest. Nie widziałem tyle zwierząt dzikich nigdy w życiu. Na tak otwartym terenie. O, czuję dzisiaj wyzwanie w postawieniu namiotu. Naprawdę. Pani mówi, że tutaj lwy przychodzą sobie, hieny, słonie, żyrafy. Z kumplami tutaj. Jesteśmy przy ognisku.
Let's go to the cattle post.
Wiecie, co zauważyłem tutaj w Botswanie? Że dzieci bardzo często, kiedy przychodzi okres zimowy, chorują. Tak jak na przykład ten chłopiec tutaj, ten malutki, ma kaszel straszny. Suchy taki. I no i jak mówię, że przydałoby się do doktora pójść, to raczej nie, bo nie mają tutaj pieniążków. Drzewa trochę mam. Na wieczór starczy. Wielkiego ognia nie będziemy rozpalać, żeby nie przyciągnęło ludzi. Wystarczy. Zaraz zrobimy zupkę na kolację. No i będziemy obserwować słonie. W sensie wyczekiwać słonie, czekać aż przyjdą. Powinny przyjść. A po drugiej stronie masa małp.
Ile gwiazd teraz na niebie? Nie jestem w stanie ci pokazać tą kamerą tych gwiazd. O, słoneczko. Codziennie to samo. Wstajesz, rutyna. Rutyna mnie już zjada. Wstajesz, jesz, jedziesz, kręcisz filmy, robisz zdjęcia, spotykasz ludzi. Dużo ludzi. Czasami bardzo dużo ludzi. Czasami spotkasz zwierzęta dzikie. I <laughs> tak sobie myślę, jak wrócę do domu, to ta moja rutyna tutaj z podróży to będzie coś wspaniałego. Ciekawe, czy się odnajdę. Ciekawe, czy będę mieć depresję popodróżniczą, popodróżową. Mm. Dzisiaj nie spałem dobrze. Zmarzłem w kolana. No normalnie w nogi marznę. No nie mam nic innego. Mam jedną parę spodni z odpinanymi nogawkami. No i nie mogę nic nałożyć. To ja jutro będę spać. Znaczy dzisiaj. W spodniach. Bo normalnie w kolana marznę. No daj spokój. Właśnie się odbywa syte śniadanie. Masło orzechowe, czyli standard w mojej podróży. No i dżem mango. Spróbowałem dżem mango u takiej jednej rodziny. No taki pyszny był. Myślę, kupię. Kupiłem dżem mango. Cholera, nie smakuje za grosza jak mango. Ach, ta zima na półkuli południowej. Dzień upalny. Noc zimna. Ludzka wyobraźnia potrafi splatać takie figle. Wyreżyserować takie sceny drastyczne i wtedy to człowiek się boi. Więc zasada pierwsza, trzeba zapanować nad wyobraźnią. Zasada druga, trzeba zapanować nad strachem. I niestety zła wiadomość, jeżeli będziesz siedzieć w domu, to na pewno się tego nie nauczysz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jak myślicie, czyja to jest kupa? Raz, dwa. Ach. Kupa słonia. Proszę bardzo, proszę bardzo. To też nie jest tak, że w buszu zwierzęta nie mają swoich ścieżek. Mają swoje ścieżki, wyglądają jak ludzkie i wielokrotnie już się przekonałem, na przykład w Kenii czy Tanzanii, że zwierzęta chodzą ścieżkami. Nie chodzą tak na wskroś przez krzaczory. Czasami, czasami, ale mają swoje wydeptane ścieżki. No i na przykład tutaj wychodzi jedna ścieżka z buszu, przechodzi przez, przez drogę taką szutrową, przez taki offroad. No i tutaj widzimy już, co my tutaj widzimy, moi drodzy. Tutaj widzimy a, kupę słonia. Kupa słonia jest duża. Dużo trawy.
Wiecie, jak ładnie pachnie? Naprawdę. No jest duża, no. Co tu dużo mówić. Czyli słonie tędy sobie normalnie chodzą. Czyli trzeba co? Trzeba uważać. <coughs> Jako autostopowicz już z kilkuletnim doświadczeniem stwierdzam, stwierdzam, że największym zagrożeniem w podróży, niezależnie od kraju, w którym jesteś na drodze, to jest wybuch opony auta ciężarowego. Jak taka opona wybucha, to jest coś takiego. Puf! Druty wyskakują. Jak tutaj widać na załączonym obrazku. Jak stoisz na dro- przy drodze i próbujesz złapać, no to cię po prostu zabija albo skiereszuje ostro. Zobacz, kurde, to jest z drutów normalnie. Zobaczcie, jeziorko, gdzie słonie przychodzą pić wodę, wodopój. Ludzie lokalni, wiedząc, że to jeziorko wysycha, zrobi-, postawili tam solar, umieścili pompę i pomagają tym, tym, temu jeziorku po prostu wyciągać wodę z ziemi, żeby nie wyschło, bo zwierzęta nie będą miały czego pić. No i o co chodzi? Jest woda, są zwierzęta. Tutaj na przykład mamy klocka, <laughs> klocka słonia, kupę słonia. No ale co jest najbardziej ciekawe? Najbardziej ciekawe jest, są drzewa wokół wodopoju. Wiecie dlaczego? Bo te drzewa są wytarte. Ele-, elefant chciałem powiedzieć, cały czas mi się myli język. Jeżeli taki słoń przychodzi sobie tutaj się napić, to chce się jeszcze trochę podrapać. No to sobie się tak drapie, drapie, drapie. No i całą tą korę zdrapuje. No i zobacz, jest po prostu śliskie jak nie wiadomo co. Z drugiej też strony trochę zabija to drzewo, bo jak zabija korę, ono jest bardziej podatne na, na insekty różne. No i widać, efekt jest taki, jak tutaj to drzewo wyschło. <laughs> Tamto drzewo się świeci jak jajca, nie powiem komu. Tamto drzewo tak samo, więc takie ocieranie zabija trochę drzewo. No ale zobacz, jakie to jest śliskie. Mm. No i zapach? Jakbym czuł, czuł słonia.
Zobaczcie, kolejne nadchodzą, żeby napić się wody. Tutaj mamy dużego, duże dwa osobniki, trzy duże osobniki, dwa mniejsze, więc trzeba uważać. Najgorsza sytuacja, jaką można zrobić, to stanąć między tymi osobnikami a tymi. Wtedy koniec. A taka jeszcze sugestia. Jakby słoń teraz wbiegł na mnie, nie mam gdzie uciec, na przykład na drzewo nie zdążę, to wiecie, co trzeba zrobić? Słoń próbuje wyłapać najpierw węchem, kto to jest. Wzrok słaby. No i jak zdecyduje się na atak, to wiecie, co trzeba zrobić? Albo stanąć i się nie ruszać, albo rzucić kapelusz i uciekać. Chodzi o to, że jak podbiegnie do kapelusza, to zacznie go wąchać, zobaczy, że nie jest, nie jest niebezpieczny, to tylko kapelusz, a ty będziesz mieć czas, żeby uciec. To tak mniej więcej lekcja <laughs> bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o słonie. Zobaczcie jeszcze, jakie są duże odbicia stóp. Zobaczcie na to. Wyrąbana. Przychodzą, piją, klocki robią. Nie śmierdzi. O, tam wypatrują. Tak, tutaj mamy lwy. Jakieś jeszcze dwa typy inne kotów. Nie, nie mogłem zrozumieć po angielsku, co to za koty, ale bardzo szybkie ponoć. Więc trzeba uważać nie tylko na słonie, ale i na inne zwierzęta. I forget your name, Sylwia.
Cynthia.
Cynthia. Cynthia. Ej, wiecie, ile ten koń ma lat? Ten koń ma dwadzieścia siedem lat. To jest w ogóle zagadka. Yy, tutaj Cynthia, która mnie zaprosiła, u której, yy, u której spędziłem nockę, to jest pani, która zabrała mnie z ulicy. I motyw jest taki, że jej pradziadek, nie, jej dziadek, jej dziadek wydał książkę. Książkę o, o łowiectwie. O, on opisuje tutaj różne historie z buszu. Na przykład, kiedy na przykład polował. It was in Botswana or in South...
Kinia.
In Kenya. A, okej, to było w Kenii, bo wychował się w Kenii. No i na przykład tutaj jest takie lovely photo, <laughs> gdzie, gdzie dziadek z babcią le, siedzą na, siedzą na słoniu, który, którego, którego upolowali. Dobrze, więc teraz zobaczymy zdjęcia, jakie tutaj mamy. Tutaj z drzewem. Mm.
A tutaj jest tata, tata Cynthii. <laughs> Zobaczcie, jakie w ogóle kły. Wiecie, bo jak z-, łowca zabija słonia, który ma kły, a kły służą do tego, żeby wygrzebywać korzenie, wygrzebywać wodę, to te kły siedzą tam dalej, o tak tutaj siedzą aż, aż tutaj. Więc jak z-, kieł wystaje tutaj, to też ma korzeń tutaj. Więc jak zabijają i chcą wyciągnąć kła, to muszą def-, definitywnie zabić słonia, żeby tego kła wyciągnąć.
Sometimes in Botswana you get this size, the, the smaller one.
Okej.
But this is Kenya elephants.
O, takie tutaj y, Cynthia mówi, że tylko w Kenii takie duże są słonie. O, ale ten, ten kieł, ten kieł ma z dwa metry wysokości. Ja cię kręcę. Ja chyba bym nie miał siły zabić słonia.
But
Snake'ów jest tutaj dużo, snake'ów, węży, zobaczcie to. I to nie jest zabawa, w sensie tutaj gdzieś może być jakiś wyrąbanie długi wąż. To jest, moi drodzy, niesamowite. Kraj tak potężny. W sensie chodzi o wielkość. Botswana. A populacja dwa i pół miliona. Czyli coś w stylu tak jak Warszawa. Hmm. No ludzi nie uświadczysz na drodze. W Botswanie nie dość, że musisz się rozglądać, czy jakieś zwierzę nie idzie, to jeszcze musisz patrzeć pod nogi, czy jakiś wąż nie pełza, albo skorpion. W ogóle tutaj są też skorpiony. I najlepszy motyw jest taki, że musisz być cały czas tak, o, tak głowa musi chodzić. A w nocy to musi chodzić tak. Trzy razy szybciej niż w ciągu dnia. Bo w nocy zwierzęta co robią? Żerują. A mówiłem wam, jak jest ze stresem i z wężami? Jak cię wąż dziagnie i się stresujesz i biegniesz szybko do drogi, żeby przeżyć, to szybciej zginiesz. Bo szybciej trucizna wchodzi do krwiobiegu, dostaje się do serca idzie i rozchodzi się po całym organizmie. Więc się nie stresujemy. Tutaj jadę z panią, panie poczęstowali mnie takim napojem. Nazywa się Stoney Ginger Beer Classic, ale nie ma tutaj żadnego alkoholu. Zobaczymy. Ale jestem ciekaw smaku. Zapach? Mmm, jak oranżada. Ze spożywczego na miejscu.
Ale dziwny smak. Ale dziwny te, yy, smak, smak dziwny. Jakby tak na języku pozostaje taki yy, posmak yy, imbiru, no jest taki orzeźwiający. Więc co, zdrowie.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though
W krajach, <clears throat> w krajach byłych kolonii brytyjskich chleb, jaki można znaleźć, to jest taki pompowany, tostowy, jak ja go nienawidzę. No i wykombinowałem alternatywę. Krakersy. Chrupiące, no przecież jak masz ten tostowy, to nie ma gdzie go otostować. Więc <laughs> mam krakersy. Mm. Mm. Krakersy no, z fasolą w pomidorach. Perfekcja. Okej, ale to ciekawostkę wam powiem, moi drodzy. To drzewo to jest drzewo muruli. Murula.
Morula.
Murula. A jak się z tych... I to są te owoce, po których zwierzęta y, robią się pijane. Tylko że to są wyschnięte. Tutaj jest orzech. A jak chcesz powiedzieć amarula, amarula to jak zrobisz z tych owoców drink do picia. Nie. No właśnie, tutaj pan mi wytłumaczył. Ale nie jest takie łatwe, żeby uzyskać z tego orzecha, wiecie? Ten orzech jest mały, tutaj szefu się trochę męczy. Zaraz ja będę uderzał. I to kocham w Botswanie, że nie ma tutaj tyle ludzi, że jak człowiek sobie wymyśli, że chce postawić namiot gdzieś w korycie rzeki, tak jak tutaj, postawię bardziej na boku, rozpalę wywalone ognisko i będę oglądał gwiazdy. I po prostu tyle, no. I to się nazywa wolność. Rezydencję, moi drodzy, rozstawiamy. Słońce jest już bardzo nisko. Trzeba zebrać, zobaczcie, wszędzie drewno na, na ognicho. Kiedy brakuje, kiedy brakuje kamienia, można wbijać śledzie hulajnogą. Tą stroną lepiej. Ojej, co to się podziało? Elegancko.
Ten środek zimy w Afryce to chyba mi nie sprzyja, kochani. O, ale spałem w długich spodniach. W bafie. Jest zimno, a ja w ogóle nie jestem przygotowany na takie sytuacje. No nie, postawiłem namiot tak, że z samego rana słoneczko mnie nie grzeje, bo cień. Obadaj. A, jest słoneczko. Chodź, słoneczko, do mnie. Nawet ognisko zgasło. Muszę rozpalić ogień. Czuję się, jakbym musiał przetrwać teraz. Pamiętacie, jak wam mówiłem o pająku, który skacze? Właśnie wskoczył i patrzy się na mnie. Ale ciekawe jest, bo się w ogóle nie boi. Tak jakby sobie sprawdza, co to w ogóle jest, ten telefon. Na rękę mi wskoczył, pochodził po barku. Idziesz sobie kulturalnie drogą. Czasami przejedzie jakieś auto. Jak tam, to tamtego nie łapiemy, bo tak wolno jedzie, że normalnie hemoroidów człowiek dostanie od siedzenia. O, badajcie. Normalnie. Pyk. A tutaj... Ło, mieszanka potu z... ze wszystkim. Będę musiał to wyprać jakoś. Nie wiem jak jeszcze i gdzie, ale będę musiał. Moja gospodyni to szalona dusza. Łaspy, don't worry. A to jest nowy pies, którego ma od trzech dni. Prawie tyle, co, co, co mnie tutaj. I jest artystką. I zobaczcie, z takich muszli na przykład robi takie rzeczy. Podoba mi się to. Ty, szukam skarpet i to nie jest takie proste. Z- z- zobaczyłem budkę, zobaczymy, czy jest sygnał. Nie działa. Koszt jednego banana na straganie dwa pula. To jest osiemdziesiąt groszy. To jest dużo, jak na Afrykę. Zważając na to, że na przykład hodują banany w Zambii, w Tanzanii, czy też, czy też na przykład w R P A, gdzie jest blisko. Czyli drogo. Druga kwestia. Kupiłem skarpety i kupiłem dresy, bo zamarznę. Wydałem cztery dychy w sklepie typu Pepco. No ale teraz jestem w stanie przeżyć. Przeżyć Afrykę.
Do końca. To już jest koniec. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie całego odcinka. To naprawdę duże wyróżnienie. Mam nadzieję, że będziesz czekać na kolejny, bo kolejny oczywiście będzie. Jeżeli brakuje Ci historii inspirujących ludzi poznanych w drodze właśnie podczas tej podróży, to zapraszam Cię do przeczytania książki Ludzie drogi. Okładka to takie łapki. Moja łapka i taka łapka malutka czarna Etiopczyka, malutkiego chłopca z Etiopii. Tymczasem ja już kończę. Jeżeli masz ochotę napisać coś odnośnie odcinka, swoje może wrażenia pod filmem, to będę niezmiernie wdzięczny i z przyjemnością je przeczytam. Komentarze. Oczywiście łapka też będzie motywować. A jeżeli podasz film jeszcze dalej do swoich znajomych, bo Ci się podobał, to będzie naprawdę super. Cześć, trzymaj się!